Witam Was wszystkich i zapraszam Was na nowy odcinek na temat Bitcoina w Paragwaju. Jesteśmy tutaj teraz na ulicy przed firmą, która oferuje kupno i sprzedaż Bitcoina. Dostajecie dolary albo gurani, jak chcecie, w przeciągu, nie wiem, 5-10 minut. I oni sobie życzą, zależy od ilości, zależy od monety, między 3 a 8% prowizji. Inna możliwość, to nie jest jedna firma, takich firm jest wiele. Są też osoby, które sprzedają samochody, są też osoby, które chcą sprzedać jakieś nieruchomości od razu bezpośrednio za bitcoina, ale ten rynek jest bardzo, bardzo mały. Także za dużego wyboru nie ma, ale taka możliwość też istnieje. Ale tak jak Wam mówiłem wcześniej, żeby wymienić bitcoina na gotówkę tutaj nie ma z tym problemu. Pod koniec tego filmu macie też relację z jedynego bitomatu w Paragwaju, ale tam można tylko kupić, sprzedać nie można i cena też jest nie za bardzo atrakcyjna, bo oni sobie życzą 5000 na bitcoinie więcej przy kupnie. I jeszcze jedną rzecz, do jeszcze jednej rzeczy, którą bym chciał zachęcić. Macie tutaj pod tym filmem link do, to jest taka forma reklamówki do kopania bitcoina waszym smartfonem za darmo. Forma reklamówki, jak się zameldujecie tam, dostajecie bitcoina o wartości 3 dolarów. Trochę mało, ale jeżeli sobie popykacie, co 4 godziny trzeba po prostu pyknąć i wtedy się kopie, kopie, kopie tego bitcoina w tej pierwszej fazie do tych pierwszych 10 dolarów, które uzbieracie. To bardzo szybko trwa, to jest 6-7 dni. Później te kopanie jest trochę wolniejsze, ale z tym ilością, którą wykopiecie, tak później w tej dalszej fazie macie w przeciągu 2-3 tygodni 10 dolarów. Są to śmieszne pieniądze, ale ja jestem zdania, że Bitcoin będzie kosztował więcej niż 100 tysięcy. Może tak, może nie. Jeżeli sobie popykacie, nic na tym nie stracicie. Ja kiedyś, nie wiem, z 5, 6, 7 lat temu zacząłem w takie gry się właśnie bawić i wykopałem sobie kiedyś Dogecoina. 27 tysięcy Dogecoinów. Wtedy to były bardzo śmieszne pieniądze, a teraz na szczycie te 27 Doge'ów, 27 tysięcy Doge'ów, które miałem, były warte 12-13 tysięcy euro. Moim zdaniem będzie to dużo więcej warte, ale czy tak będzie, czy nie, ale mnie to nic nie kosztowało. Nawet Jest to możliwe, że te Dogecoiny, które dostałem za darmo, będą warte i 50 tysięcy, może nawet więcej niż 50 tysięcy euro. Także zachęcam Was do skorzystania z tej aplikacji, z tej strony i kopania sobie co 4 godziny bitcoina za darmo. I na temat bitcoina zrobię jeszcze więcej filmów. Teraz wchodzi czołówka. Po czołówce macie relację z Bitomatu.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy, arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy, arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy. Che Paraguái rasaharã, ndaipóri chéne mamove, che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Jesteśmy dzisiaj w takim nietypowym miejscu, bo jest automat do wybierania zabawek, ale jest też jedyny na dzień dzisiejszy bitomat w Paragwaju. Jedyny, jedyny. Ale problem polega na tym, że można tylko kupić. Sprzedać nie można, tylko można kupić i działa to w języku angielskim, portugalskim, chińskim i arabskim. I oczywiście nie, po hiszpańsku nawet nie ma. Po hiszpańsku nawet nie ma. Czyli tak czy siak najpierw trzeba się tutaj zarejestrować na tej stronie. Cała instrukcja jest na tym, jak to zrobić i minimum to jest 20 dolarów, które można za 20 dolarów bitcoina kupić. Ja sobie to zobaczę, jak to funkcjonuje w domu i co o dziwo, to jest niecałe 2 km ode mnie od domu. Właśnie żeśmy pieszo przyszli i macie też aktualną cenę bitcoina. 46 tysięcy, poszedł strasznie na górę, 46 tysięcy dolarów, 615. To znaczy to jest ta ich cena kupnu. Ja zobaczę w domu, jaka to jest cena i napiszę Wam, jaki oni mają tutaj spread, jaka to jest różnica, bo to jest cholernie drogo. Dzisiaj w południe oglądałem ceny bitcoina, ale Ale to tyle nie kosztował. Mi się wydaje, że tutaj chyba nawet 5000 więcej trzeba zapłacić. Dobrze, tak czy siak jest to możliwe. Jest kilka firm w Asunción, które można pójść, się gotówkę dostaje w przeciągu 10-15 minut. Też to jest możliwe, ale taki bitomat do kupna to jest jeden jedyny w Asunción na dzień dzisiejszy. Dobrze, ja Was żegnam.